Z czym najbardziej kojarzy wam się seria G T A? Nie, źle. Candy Sucks to tym razem nie jest dobra odpowiedź. Easter eggi to jest tym razem dobra odpowiedź, bowiem są one nieodłączną częścią każdej odsłony cyklu. Rockstar nieraz pokazał, że lubi ich upchać naprawdę dużo. Stąd też wytypowanie najzajebistszego easter egga w każdej odsłonie cyklu wydaje się być dobrym pomysłem. Oczywiście nie da się zrobić tutaj zestawienia obiektywnego, dlatego też fajnie by było, gdyby każdy z was po odcinku napisało, który easter egg z każdej części G T A jest tym najlepszym. Co otrzymacie w zamian za taki komentarz? Ano tutaj stawka jest wysoka, bowiem będzie to moja wdzięczność. Z góry zatem jestem bardzo wdzięczny, a póki co lecimy z tematem, zaczynając od G T A cztery. Jako najzacniejszą ciekawostkę wybrałem tu firmę babies overnight kropka com, gdzie możemy, słuchajcie, zamówić se dzieciaka przez internet.
Courier service. Package to collect. You got the grip? Present and accounted for.
X D. Firma działa tak dobrze, jeżeli chodzi o handel ludźmi, że przysyła dzieciaka w pudełku już na następny dzień od złożenia zamówienia. A, no i też pragnę dodać, że to bardzo poważna firma, która ceni zadowolenie klientów. Dlaczego tak uważam? Ano dlatego, że jeżeli nie podoba Ci się zamówione dziecko, to możesz wyrzucić je do rzeki albo na śmietnik. To już jak tam Ci wygodniej, a oni wówczas elegancko przyślą Ci nowego dzieciaka. Ej, zaraz, to nie to, że ja jestem jakiś pojebany czy coś. Tak w grze jest po prostu powiedziane. Poważnie mówię. Nie wierzycie? No to posłuchajcie tego.
And now a message from babies overnight dot com. Having a baby is easy as logging onto the internet. Pick your baby from hundreds online as you browse our baby creation facility. Maybe you'd like a strong, silent German baby, or an adventurous Venezuelan baby, or even a funny but militarily inept Australian baby. Satisfaction is guaranteed. If you're not completely happy, just wrap the baby in the plastic bag provided, place it in the box, and drop it off in your nearest river. babies overnight dot com. Your new bundle of joy in a box overnight. Guaranteed.
Ta firma, tak by the way, jest fajnym nawiązaniem do firmy Pets Overnight z G T A trzy, która działała na podobnej zasadzie. Z tym, że goście z Pets Overnight wysyłali na życzenie swoich klientów żyrafy czy tam inne gazele. Różnica też była w tym, że ci z Pets Overnight nie mieli tak zajebistej polityki zwrotów jak ci z Babies Overnight. Ja pierdolę, o czym ja nagrywam to wideo w ogóle? No dobra, teraz G T A trzy. W G T A trzy twórcy zaimplementowali tak zajebistego easter egga, że aż z wrażenia go potem musieli wyciąć. Serio. Easter egg znajdziemy tylko i wyłącznie w rzadko spotykanej wersji P A L jeden kropka czterdzieści, czyli pierwszej wersji G T A trzy wydanej na PlayStation dwa w Europie. Tak na marginesie wspomnę, że ta wersja, w sensie ta jeden kropka czterdzieści, różni się od innych jeszcze paroma innymi ciekawymi aspektami. Jest tak dlatego, ponieważ była ona wpuszczona do obiegu zupełnie przez pomyłkę.
Twórcy szybko się zorientowali co i jak i szybko starali się ją zdjąć ze sklepowych półek, aby zastąpić ją tą poprawnie przygotowaną wersją, czyli PAL jeden kropka sześćdziesiąt. Pomyślicie sobie teraz pewnie, że o ja, ale to pewnie będzie zajebisty easter egg. Zatem dobra, ja nie trzymam was w niepewności, proszę bardzo, już puszczam.
I designed the P S two.
No i dla jednego pewnie fajne, dla drugiego niezbyt, ale pytanie brzmi, co to takiego newralgicznego było w tym, żeby to trzeba było od razu wycinać? Sony się wkur... że ktoś chce im wszystkie zasługi za stworzenie konsolki P S dwa sprzed nosa zwinąć, czy jak? Totalnie tego nie kumam. Jeżeli coś wiecie na ten temat, to proszę dajcie mi znaka w komentarzu. Vice City Stories to pisali za to chyba jacyś fani piłki nożnej, no bo... Albo dobra, od początku. Pamiętacie na pewno tych dwóch pseudo-biznesmenów, co im Lęzno i Wik Siuwaksik podebrali, poniekąd przez przypadek. No wiecie, tych dwóch, którym to już się do końca we łbie poprzestawiało, o czym dowiedzieliśmy się wtedy, kiedy chcieli to kartel Wika wycyckać ze wszystkich wpływów, no i jeszcze na końcu pogonić z rejonu. Jak ktoś grał w Vice City Stories, to kojarzy, że chodzi o braci Mendez. No a z kolei ten, kto nie grał, to już teraz wie. Jeden z braci to Armando, a drugi to Diego. Zakładam, że większość z was słyszała o argentyńskim legendarnym piłkarzu Diego Armando Maradonie. No, także mam nadzieję, że już każdy kuma, na czym ten easter egg polega. Natomiast jakby ktoś mówił, że jest to przypadek, to właściwie nie ma takiej opcji. Otóż ktoś tam z tego Rockstara po prostu musi być fanem Argentyny. Tu ten Diego i Armando, rudy z lofistów paradujący w koszulce tego kraju, no a w San Andreas mamy tego Karła, co nawiązuje do Messiego przecież. Nie no dobra, to ostatnie to żart. Nikt tu nie ma na celu wyśmiać rosłego Lionela. W G T A Vice City, choć moim ulubionym easter eggiem jest apartament trzy C, no to żeby nie dawać wam najbardziej przewałkowanej ciekawostki w tym tytule, wybrałem subtelne nawiązanie do G T A trzy w postaci zatopionego, zniszczonego statku zlokalizowanego na północnych wodach Vice City. Jak popłyniecie sobie mniej więcej na północ od galerii handlowej Vice Point, to napotkacie zatopioną łódź podwodną, a nieco na wschód właśnie omawiany statek. Wiele poszlak wskazuje na to, że ten statek jest nawiązaniem do statku, którego to Claude rozpierdupcył wraz z Eightballem w misji Bomb the Base. Raz, że oba te statki wyglądają w miarę podobnie, to do tego oba mają na sobie wypisaną nazwę tej samej firmy dostawczej, czyli Chartered Libertine Lines. Czy jakoś tak. Dodatkowo widać gołym okiem, że statek wygląda tak, jakby został rozwalony przez jakiś wybuch jakiegoś mocarnego ładunku, czyli właśnie tak, jak to było w G T A trzy. Owszem, pewnie to nie są dwa te same statki, no bo Vice City dzieje się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, a G T A trzy w roku dwa tysiące pierwszym. Niemniej widać, że Rockstar chciał tutaj się jakoś do wydarzenia z G T A trzy odnieść.
W G T A San Andreas również nie będziemy gadali o rzeczach oczywistych jak napis na Gunbridge czy tam zwłoki na pustyni. Aczkolwiek akurat o pustyni mowa będzie, gdyż omówimy sobie dwie tajemnicze lokacje, a mianowicie dwie opuszczone wioski. Las Brujas oraz Aldea Malvada. Zaczniemy od Las Brujas, czyli z hiszpańskiego Wiedźmy. W policyjnym radiu gracz może usłyszeć czasami zgłoszenie, w którym ponoć jakaś kobieta coś tam odwala właśnie w Las Brujas, no i mówi, że jest wiedźmą. Poza tym samo Las Brujas to opuszczone miasto określane w grze mianem miasta duchów, tudzież mianem opuszczonego miasta. Stanowi ono fajne nawiązanie do lokacji z prawdziwego świata, czyli opuszczonego miasta o nazwie Bodie, które znajduje się w Kalifornii, blisko granicy z Nevadą. No a jak wiemy, stan San Andreas to jest taki trochę miks Kalifornii oraz Nevady. Tak czy siak, w regionie, na którym wkrótce powstało miasto Bodie w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym, pewien badacz o nazwisku Bodie wraz z grupą swoich innych ziomali badaczy odkryli prawdziwą żyłę złota. Słuch o tym dość szybko się rozszedł i przez następne dekady powstałe miasto Bodie zanotowało bardzo gwałtowny rozwój. Masa ludzi zaczęła się tam wprowadzać, powstały kopalnie, zbudowano nawet linię kolejową, no i największą na tamte czasy w tym regionie drukarnię Playboya. Nie no dobra, bez kitu. W każdym razie było to idealne miejsce na lukratywny biznes w tamtym czasie. Jednakże z czasem kopanie złota w Bodie przestało się opłacać, co niemal natychmiast wywołało spadek w populacji, który finalnie zakończył się tym, że po drugiej wojnie miasto zostało zupełnie opuszczone, stając się tym samym klasycznym amerykańskim ghost townem. Jeżeli chodzi o drugie miasto, a więc Aldea Malvada, to jest ono wzorowane na Pueblo Grande de Nevada. Tutaj akcja jest jeszcze ciekawsza, no bo miasto to, to zostało w ogóle założone przez jakieś tam starożytne amerykańskie ludy normalnie i to gdzieś około roku trzysetnego. Potem ci basket makerzy, tak się właśnie jak coś ten lud nazywał, bo koszyków jakiś tam od ch**a robili czy coś, cholera wie po jakiego grzyba. No ale zmierzam do tego, że potem ci basket makerzy to stamtąd sobie poszli i jakoś tam w tysiąc sto pięćdziesiątym roku zakwaterowały się tam jakieś indianopodobne ludy czy coś. No i dziś to oczywiście jedyne co znajdziemy to ewentualnie jakiegoś skorpiona, co nas w dupę ugryzie, nic więcej. Ludzie w Nevadzie nazywają to miasto Lost City, czyli no stracone miasto, czy tam coś takiego, co nie? W każdym razie trzeba przyznać, że mega fajnie, że twórcy dali takie zajebiste miejscówy do światów swoich gier. Nie dość, że fajnego klimatu dodają w samej grze, no bo spójrzcie jak to wygląda z dystansu na przykład, to do tego można się jeszcze fajnych rzeczy podowiadywać, jak człowiek dosłownie chwilę pogrzebie w sieci, no i natknie się na inspirację tych lokacji. No po prostu super sprawa. W G T A pięć to już w ogóle wybrać jedną rzecz to prawie niemożliwe jest. Jest tego tak dużo, że no momentami aż głowa boli. Moim zdaniem najbardziej kozackimi easter eggami są te, które odwołują się do innych części G T A. Na przykład super smaczkiem jest to, że czasami, gdy jeździmy Trevorem i potrącimy jakiegoś peda czy tam zwierzaka, to ten, w sensie Trevor, może krzyknąć ten points.
Ten points!
To rzecz jasna nawiązuje do systemu punktacji w G T A jeden, gdzie dostawaliśmy punkty za popełnianie przestępstw, jak przejeżdżanie ludzi czy wjeżdżanie w inne fury na drodze. Nie mogło zabraknąć rzecz jasna także nawiązania do słynnej misji Wrong Side of the Tracks. Otóż na konstrukcji autostrady obok farmy wiatrowej jest wyryty ciąg pewnych liczb. No i jeżeli sobie zamienimy te liczby na litery, kierując się zasadą, że na przykład liczba trzy to litera C, no bo litera C jest trzecia w alfabecie, liczba jeden to A i tak dalej, to otrzymamy następujący ciąg liter, który ubierze nam się w zdanie.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Z kolei w szafie Franklina znajdziemy elegancką kurteczkę z logiem Uptown Riders, a więc klubu suszarko, yy, znaczy się klubu motocyklowego z G T A The Lost and Damned, z którym to współpracował Johnny. W innej zaś części z uniwersum H D, a dokładnie mówiąc w G T A Chinatown Wars, najbardziej kozackim easter eggiem jest ten, którego to odszukać możemy na mailu głównego bohatera. Otóż Huang może otrzymać pewną wiadomość spam od niejakiego Toniego C, który w dodatku w swojej wiadomości zastosuje włoskie wyrażenie. Oczywiście raczej nie trzeba tu mówić, że mail ten nawiązuje do Toniego Ciprianiego, czyli protagonisty G T A Liberty City Stories, który to działał na rzecz włoskiej mafii. W G T A jeden, jako że tu akurat nie ma jakiejś zawrotnej liczby easter eggów, zwłaszcza porównując tę grę do części z uniwersum trzy D czy tam H D, to wybór niemal natychmiast padł na jedną z dzielnic Liberty City, która nosi nazwę New Guernsey. Jest to lokacja mająca symbolizować stan New Jersey z prawdziwego świata, który w zasadzie to graniczy z Nowym Jorkiem. W teorii może nie jest to jakoś nad wyraz zajebiaszcza ciekawostka, gdyby nie to, że twórcy nazwę Guernsey wzięli od pewnej normandzkiej wyspy leżącej na północny zachód od Francji. No a New Jersey w prawdziwym świecie zostało nazwane tak, a nie inaczej od innej normandzkiej wyspy, leżącej co ciekawe zaledwie sześćdziesiąt kilometrów od wyspy Guernsey. Jakby tego było mało, to odpowiednik New Jersey w uniwersum H D, a więc Alderney State, nazwany jest po jeszcze innej wyspie normandzkiej oddalonej od Guernsey o trzydzieści kilometrów. Wyspa rzecz jasna nazywa się Alderney. No po prostu kurde, u Rockstara nic, jeżeli chodzi o tego typu tematy, nie jest dziełem przypadku. Idąc dalej, skoczymy sobie do G T A Liberty City Stories, gdzie przyjrzymy się plakatowi, który zobaczyć można w Pike Creek na Shoreside Vale. Twórcy totalnie pojechali tutaj po bandzie i nawiązali do piętnastu rzeczy naraz. Nie no dobra, tak naprawdę to do czterech, ale i tak to jest wciąż imponujące. Mianowicie wspomniany wcześniej plakat reklamuje pewien film, który przedstawia przygody policjanta, który pracuje w Vice City w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym i nazywa się Sonny Forelli. Także raz, że Sonny Forelli to oczywiście nawiązanie do Sonny'ego Forelli z gry G T A Vice City, w którym to akcja dzieje się w tym samym miejscu co w tym filmie.
To do tego akcja filmu dzieje się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, czyli w tym samym, w którym to amator spaghetti wpakował Tomka w pułapkę, z której ten ledwo uszedł z życiem. Jakby ciekawostek w tym plakacie było mało, to do tego nie wolno pomijać, że na plakacie usytuowani zostali także dwaj członkowie rosyjskiej mafii z G T A San Andreas. No a sam film jest parodią kryminalnego dramatu pod tytułem Donnie Brasco, w którym to z kolei gra Al Pacino, który to z kolei gra też w Scarface'ie, na którym to oparta jest mroczna ciekawostka apartamentu trzy C. W Donnie Brasco, tak by the way, gra też Michael Madsen, który podkłada głosy Toniemu Cipriani w G T A trzy. Czysta zajebistość, ręce same składają się do oklasków bez kitu. Podziw dla Rockstara za to, jak to wszystko jest przemyślane i jakie zależności wszędzie występują. W G T A dwa twórcy zaś wbili szpilkę kościołowi chrześcijańskiemu. Mianowicie w G T A dwa, jak pewnie wiecie, aby zapisać swój postęp, należało udać się do lokacji z neonem, na której to widniał napis Jesus Saves oraz zapłacić pięćdziesiąt kawałków. Po zapisaniu gry mogliśmy usłyszeć dialog Another Soul Saved, czyli kolejna dusza uratowana. Cała ta szopka stanowi nawiązanie, a może bardziej parodię pewnej praktyki stosowanej przez Kościół katolicki w średniowieczu, polegającej na sprzedawaniu ludziom odpustów. Ale nie takich odpustów, na których zawsze można było dorwać te takie zajebiste cukierki w kształcie malinek. Nie o to tu chodzi. Chodzi tu o odpuszczenie grzechów. Działało to tak, że mogłeś sobie przyjść do kościółka, rzucić coś w łapę książulkowi i dostawałeś odpust, który w teorii miał zmniejszać karę, jaką dana osoba będzie musiała odbyć, zanim trafi do nieba. No generalnie wyglądało to tak, jakby można było sobie przekupić Pana Boga. Dopiero protestanci z Marcinem Luterem na czele stwierdzili, że tu coś to nie halo z tym jest i że tak trochę lipa i że tak nie powinno być, że można se Pana Boga przekupić, no bo jak to tak to. Niemniej tak czy siak w G T A dwa twórcy, jak widać, postanowili nieco te praktyki wyśmiać. A tak by the way, to tak wam tutaj powiem teraz, tak między nami, że niebawem będzie kolejne wideo i to fajne nawet, takie wiecie, mocne cztery, może nawet pięć na dziesięć, więc dobrze by było, jakbyście go nie przegapili. W związku z tym proponuję na szybko subskrypcję kanału. Dziękuję. W The Lost and Damned mamy serię misji dla tego pierdolniętego pseudopolityka, choć w sumie to nie, zwykłego polityka. Pseudo to by był w sumie, gdyby nie okłamywał ludzi, a tak to to... A dobra, nieważne. W każdym razie oprócz misji fabularnych mamy jeszcze te poboczne zadania dla Thomasa Stubbsa, bo to o nim tak właściwie mowa. I w jednym z owych zadań podkładamy podsłuch do auta kochasia Floriana Krawicia. No wiecie, tego homoseksualistycznego kolegi Niko. No i potem gra daje nam możliwość posłuchania tego, co uda się na tym podsłuchu zarejestrować. Mega fajne rzeczy wam powiem, że twórcy tam umieścili. Oprócz tego, że czasami możemy usłyszeć Floriana fałszującego, że aż uszy bolą jakieś tam dziwne piosenki z The Vibe, to do tego możemy usłyszeć także to, jak ten wspomina o Luisie Lopezie. Poza tym jest też tam urywek, w którym słychać, jak Niko ucieka przed milicjantami w tymże samochodzie, co ma oczywiście olbrzymi sens, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale w pewnym momencie Florian przekazał ten samochód Niko w prezencie. No wiecie, w zamian za to, że ten pomógł mu w paru sprawach i tak dalej. Zresztą, co ja będę gadał, posłuchajcie sami.
Golden, living my life like it's golden, living my life like it's gold. Get out of the way, you stupid man! Nice buttons though, sugar. Mm, living my life like it's golden, sweet. Hercules was a dream, wasn't it? The music, the bodies, the X. I felt like some tribal rhythm had taken a hold of me. I was dripping sweat and sex and buzzing on X in Amyl. The floor was mine. Oh, and did you see Luis? Luis, Tony's bodyguard. If he ever plays for our team, I hope I'm the catcher, sweetie. I do. I'll kill all of you. Now shut up and fuck off!
W balladzie zaś mamy kilka nawiązań do tego, gdzie zabierze nas kolejna odsłona G T A, jaką wkrótce okazało się być G T A pięć, jak i także pewne momenty, które coś tam podpowiadały a propos tego, jakich bohaterów w piątce spotkamy. Zacznijmy sobie właśnie od tego, bowiem w napisach końcowych mamy pewną scenę, w której widzimy Pakiego McCreary z torbą zmierzającego na lotnisko. To oczywiście sugeruje, że ten opuści miasto. No i ktoś sprytny mógł sobie pomyśleć, że e, kurka siwa, a może w następnym G T A będzie Peki? No i w tym przypadku miałby absolutną rację, gdyż Pakiego w G T A pięć możemy spotkać podczas jednego z losowych zdarzeń. No i potem nawet możemy go brać na napady. Podobną sytuację mamy także z Rocco Pelosim, który gra jednego z antagonistów tego dodatku. Gdy zadzwonimy do niego po ukończeniu fabuły, to hop nie odbierze, za to odpali się jego poczta, w której ten mówi, że wyjechał z miasta.
This is Rocco. I'll be out of town for a while. Don't come looking for me, 'cause you won't find me. I probably ain't gonna check these messages either. Sorry, Ma. You understand.
No i potem rzecz jasna spotykamy go w G T A pięć, gdzie notabene kończymy jego żałosny żywot. Także kurde, trzeba zapamiętać, że jak w G T A sześć któryś z bohaterów będzie mówił, że wyjeżdża, to znaczy, że trzeba zacierać rączki, że taki bohater pojawi się w G T A siedem. O ile doczekamy w ogóle tej gry, bo dwustu lat to ludzie nie żyją. Więc na początku to trzeba liczyć na cud w medycynie. Jak wideo było znośne, to proponuję kierowniku zostawienie lajka. Dziękuję za niego. No i też tu macie na górze film o tym, o co tam chodziło z tym Claudem i z tą jego zdradą Jakuzy i czemu on to tego Kenjiego dla Donalda ciachnął. Tymczasem dziękuję, że byliście, dziękuję patronom, trzymajcie się i do następnego strzałeczka.